Jest poniedziałek, drugi dzień lutego, to są wiadomości Nowego Dziennika. Aleksandra Słabisz, witam Państwa. W dzisiejszym wydaniu mowa będzie o ogromnym pożarze, który strawił magazyn dokumentów w pobliżu Greenpointu, o rekordach, jakie padły w ubiegłym roku w Nowym Jorku oraz o sobotnim balu polonijnych piłkarzy w klubie Wisła w Garfield w New Jersey. A zaczynamy od informacji o tym, że władze Stanów Zjednoczonych rozważają rozpoczęcie dostaw broni dla Kijowa. Co prawda ostateczne decyzje jeszcze nie zapadły, ale sprawa robi się coraz pilniejsza, bo konflikt na Ukrainie się zaostrza, a rosyjscy separatyści właśnie zapowiedzieli mobilizację nawet do stu tysięcy żołnierzy. Do tej pory Stany Zjednoczone przekazywały władzom w Kijowie sprzęt do łączności, śpiwory, kamizelki kuloodporne i racje żywnościowe. Ostatnia ofensywa separatystów przy aktywnym wsparciu Moskwy i płynące z Rosji dostawy uzbrojenia spowodowały jednak, że doradcy prezydenta Baracka Obamy zaczęli brać pod uwagę rozpoczęcie przekazywania Ukraińcom broni ofensywnej. Przenosimy się do Nowego Jorku. Tu liczba osób bezdomnych wzrosła w ciągu ostatniego roku o ponad dziesięć procent. Obecnie ponad sześćset tysięcy Nowojorczyków nie ma swojego dachu nad głową. W tym jest aż dwadzieścia pięć tysięcy dzieci. Obecnie w mieście Nowy Jork funkcjonuje dwieście dwadzieścia pięć schronisk dla bezdomnych. Trzy z nich znajdują się na Greenpoincie, gdzie wśród osób nie mających się gdzie podziać są również nasi rodacy. Innym rekordem, który padł w Nowym Jorku, to liczba turystów. W dwa tysiące czternastym roku miasto to zwiedziła rekordowa liczba pięćdziesięciu sześciu milionów i czterystu tysięcy osób. Tani dolar przyciągnął do Wielkiego Jabłka zastępy amatorów zakupów z Brazylii i wielu innych krajów, gdzie wysokie cło sprawia, że produkty w sklepach są o wiele droższe. Inną liczną grupę stanowili turyści z Chin, a wśród nich coraz więcej osób zamożnych, które lubią wydawać pieniądze na luksusowe rzeczy i usługi. Turyści to bardzo dobra wiadomość dla Wielkiego Jabłka. Szacuje się, że dzięki nim lokalna gospodarka otrzymała zastrzyk finansowy w wysokości ponad sześćdziesięciu jeden miliardów dolarów. A teraz o ogromnym pożarze, który w weekend pochłonął magazyn dokumentów na wybrzeżu rzeki Wschodniej na pograniczu Williamsburga i Greenpointu. Prawie trzystu strażaków przez ponad dwadzieścia cztery godziny walczyło z tym żywiołem. Akcję gaśniczą utrudniała niska temperatura, a rozprzestrzenianiu się ognia sprzyjało to, że czteropiętrowy budynek wypełniony był od podłóg po sufity pudełkami z dokumentami sądów stanowych, miejskich agencji oraz nowojorskich szpitali. Kawałki tych dokumentów jeszcze w poniedziałek poniewierały się na ziemi w pobliżu miejsca pożaru. Na wielu z nich można było odczytać między innymi imiona i nazwiska pacjentów, diagnozy i daty opuszczenia przez nich szpitala. Palący się magazyn przyczynił się do znacznego skażenia powietrza. Miejski Wydział Zdrowia radził okolicznym mieszkańcom, aby nie wychodzili z domów i nie otwierali okien, bo powietrze uległo zanieczyszczeniu, a osoby cierpiące na schorzenia układu oddechowego mogą mieć problemy z oddychaniem.
Zima znowu dzisiaj rano dała się nam we znaki. Ulice nowojorskiej metropolii pokrył śnieg oraz marznący deszcz. Jeszcze gorzej było jednak w weekend w środkowych Stanach. Duże opady śniegu dotknęły sześćdziesiąt pięć milionów Amerykanów, w tym kilka milionów mieszkańców Chicago, gdzie jeszcze w poniedziałek ulice były nieprzejezdne. Tymczasem słynne amerykańskie świstaki nie są zgodne co do tego, kiedy możemy spodziewać się końca zimy. Nowojorski świstak Chuck ze Staten Island nie zobaczył swojego cienia, a to oznacza szybkie nadejście wiosny. Zupełnie inną prognozę pogody ma dla nas jednak jego popularniejszy kolega, świstak Phil z Pensylwanii. On po wyjściu z nory zobaczył swój cień, a to oznacza, że amatorzy białego szaleństwa mogą spać spokojnie jeszcze przez co najmniej sześć tygodni. I komu tu wierzyć? W sobotni wieczór w klubie Wisła w Garfield bawili się polonijni piłkarze, którzy przybyli nie tylko z New Jersey i Nowego Jorku, ale także z innych stanów wschodniego wybrzeża. Jak co roku Związek Polonijnych Klubów Piłkarskich uhonorował najlepszych piłkarzy, trenerów, działaczy i sponsorów ubiegłego sezonu. Wręczono puchary i inne wyróżnienia, składano sobie gratulacje. A potem zabawa trwała do białego rana. Więcej o wyróżnionych będzie można przeczytać w piątkowym wydaniu Nowego Dziennika. A w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika polecam artykuł o stypendialnej przygodzie z Chinami, w którym autor, nasz młody czytelnik Daniel Joselewicz, zachęca studentów do korzystania ze wszelkich rodzajów stypendiów. W dziale zdrowie natomiast piszemy o tym, jak uwolnić się od uzależnienia od słodyczy, jak poprawić pracę mózgu oraz o tym, że niska temperatura otoczenia sprzyja walce z otyłością. Zachęcam też do lektury naszej strony internetowej w w w kropka dziennik kropka com, na której publikujemy specjalnie dla Państwa wybrane wiadomości z Polski, świata i U S A, jak również wiele ciekawych artykułów publicystycznych. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnej nocy i zapraszam na wydanie wiadomości N D T V już jutro o jedenastej wieczorem. Natomiast już za chwilę wiadomości z Polski przygotowane przez Telewizję Republika. Zapraszam.